Przygotowania do okresu wielkanocnego trwały już przez cały Wielki Post, czyli zaczynały się od y, Środy y, Popielcowej i przez kolejne y, dni, kiedy były bardzo surowe posty, nie jadano nawet masła, nie jadano y, żadnych y, tłustych potraw, tylko w zasadzie bardzo skromne, wszystko maszczono olejem. Takim jak gdyby najważniejszym tygodniem to był tydzień ostatni przed Wielkanocą, czyli Wielki Tydzień, który rozpoczynała Niedziela Palmowa. W Niedzielę Palmową chodzono do kościoła święcić palmy, które na naszym terenie były dosyć skromne, ale każda musiała być zbudowana z gałązek wierzby, nazywano je bagniętami, z jałowca lub innego zielonego krzewu. Musiała być też trzcina, którą nazywano palmą. Bardzo często te palmy okręcano batem, na którym były węzełki, potem używano go do poganiania konia przy pierwszej orce, do wypędzania bydła na pierwszą paszę. Też w tej palmie musiało się znaleźć tak zwana kłokoczka lub drzewo krzyżowe. W każdym bądź razie przyjął się zwyczaj, że do święcenia z palmami chodzili raczej chłopcy, więc potem bardzo radośnie używali do bicia dziewcząt po łydkach. Z tym, że to było takie zwyczajowe, jak gdyby przekazanie tej siły, który, którą obdarzona była palma, jak gdyby ludziom, czyli takiej żywotności tej palmy. Potem z palmą starano się przyjść do domu, niesiono je zwrócone w dół tą częścią wierzchnią, z tego powodu, żeby, jak się mówiło, no, krowy nie rozbiegały po pastwisku, żeby krowy się nie gziły. Z kolei po przyjściu do domu yy, bardzo często z tej palmy obrywano bazie, które połykano i mówiono, że nie będą wtedy choroby gardła ludziom dokuczały. Palmę zatykało się za obraz albo wieszało przy stajni. Różne były zwyczaje, bo i różne też były powiedzenia, bo mówiono, że nie można w domu zostawić palmy, bo za nią ciągną muchy. Palma była używana do wyganiania bydła na paszę po raz pierwszy, to zwykle się działo w świętego Jerzego albo Wojciecha, bo to jest ta sama data. Była też używana do zabezpieczenia urodzaju w ten sposób, że wtykano ją w polach, w różnych miejscach. Palmę też spalano i okadzano, jak zwierzęta zachorowały. Wystawiano na oknie, kiedy była burza. Miała odpędzać chmury burzowe. Wkładano pod przyciesie nowo budowanego domu dla zapewnienia sobie pomyślności. Potem stąd, od tej niedzieli palmowej są kolejne dni, tak poniedziałek wielkanocny, gdzieniegdzie był nazywany czarnym poniedziałkiem, z tego powodu, że w tym czasie czyszczono kominy, wymiatano sadzę z kominów. I dopiero takim ważnym takim dniem następnym jest Wielka Środa, kiedy w Wielką Środę y, przygotowywano, zwłaszcza w miasteczkach, w Sanoku także, y, kukłę Judasza. Y, to była słomiana kukła, którą ubierano najchętniej w szaty przypominające ubranie Żydów. Y, jak dawniej opowiadano w Sanoku, dobrze było ukraść jakąś tą y, część odzieży właśnie Żydom bezpośrednio, także nawet Żydzi się pytali, kiedy to tego świętego, co ubrania nam kradną, ponieważ tą kukłę ubierano. I w Sanoku samym wieszano ją na słupie, w tą Wielką Środę, na słupie przy ulicy Orzeszkowej. Zwykle zajmowała się tym młodzież gimnazjalna, ja mówię przed czterdziestym piątym rokiem jeszcze, czyli do czasów <clears throat> drugiej wojny światowej. Potem ta palma, ta, ta kukła została zawieszona przez całą noc, z środy na czwartek, i w czwartek znowu przychodziła młodzież, zrzucała tego Judasza ze słupa, wlokła, okładając kijami na rynek, a potem w Wielki Czwartek zrzucana była z wieży kościoła, znowu z takimi krzykami Judasz, Judasz, i spod tej wieży ciągnięta aż nad San, tam podpalana i wrzucona do rzeki. Opowiadam o tym Judaszu, bo kiedyś ten zwyczaj był troszeczkę inny. Mamy to dokładnie opisane w archiwach sanockich z początku dwudziestego wieku, bo było to zrzucanie z wieży kościoła kota w garnku z popiołem. Kot był tam sadzony i również ten Kot nazywany był Judaszem, z krzykiem uciekał, a wszyscy się cieszyli. Po pewnym czasie właśnie zamieniono to na tą kukłę Judasza. Jak mówię, po czterdziestym piątym roku już tego nie praktykowano. A zmieniło się to, bo troszeczkę pod wpływem lektury nauczyciele zaczęli wprowadzać marzannę, której na naszym terenie wcześniej nie było, tylko ta kukła słomiana tego, tego Judasza. Wielki Czwartek, kiedy odbywało się nabożeństwo, milkły dzwony i wtedy młodzież sporządzała bardzo dużo takich drewnianych kołatek, z którymi się obiegało miasto, obiegało się wsie, robiąc dużo hałasu. Od Wielkiego Czwartku bardzo często na wzgórzach przez czwartek, piątek paliły się ognie na polach. To było też takie na zapewnienie urodzaju, ale nazywano to też paleniem Judasza, chociaż nie było już ani kukły Judasza, ani innych y, takich związanych z tym y, zwyczajów, tylko właśnie palenie tych wielkich ogni. Y, mówiono, że jeszcze w okresie międzywojennym bardzo dużo tych ogni płonęło na wzgórzach wokół miasteczek i wokół wsi. Od Wielkiego Czwartku było pieczone specjalne pieczywo, które nazywano paską. Dlatego mówię o tej pasce, bo przy jej pieczeniu z jaj robiono wydmuszki i te białe wydmuszki wieszało się na drzewach jabłoni i śliw, żeby były gładkie i tak duże jak te wydmuszki z jajek. I ten zwyczaj gdzieniegdzie jest praktykowany do czasu obecnego, a na, widziałam nawet w samym Sanoku, na przedmieściach Sanoka zawieszane na drzewach te wydmuszki. W czasie rezurekcji potem tymi drzewami obwieszonymi tymi jajkami trzeba było potrząsać ktoś z domowników, kto został w domu, żeby drzewa dobrze rodziły. Ta paska to było wielkie, okrągłe pieczywo, które pieczono z mąki pszennej, ale może także zmieszanej z żytniej i każda gospodyni chciała, żeby, było, żeby była jak największa. Była ona okrągła, ozdobiona jakimiś warkoczami na wierzchu, a uważano, że pieczywo z tej paski ma ogromne znaczenie znowu przy leczeniu i uśmierzaniu chorób i przy zagwarantowaniu urodzaju. Jadło się ją oczywiście dopiero na Wielkanoc, a nosiło do święcenia zresztą święconego, o którym za chwilę opowiem. Przy tych paskach gospodynie się prześcigały, żeby jedna była większa od drugiej i zwykle podskakiwały, jak ją wsadzały do pieca, uderzały łopatą w krzyż na tragarzu. No i potem opowieści były takie, że ta paska rosła, rosła, aż trudno ją było wyjąć z tego pieca. Opowiadano wręcz o rozbieraniu pieca. I nawet zdarzyło się, jak myśmy zamówili taką paskę, też u gospodyń, które je pieką do czasów współczesnych, niektóre, że trzeba było ją przekroić, bo rzeczywiście z tego pieca przez otwór piecowy nie chciała wyjść. Poza tym pieczeniem paski od Wielkiego Czwartku zaczyna się robić, czasem już od środy, pisanki. I na naszym terenie były popularne dwa typy pisanek. Jedne takie pisane woskiem, stąd nazwa pisanka, chociażby takie jak te, że woskiem się maluje wzory i wkłada do barwników, albo po zabarwieniu, takie jak ta, że skrobano wzór jakimś ostrym narzędziem, ostrym nożykiem. Co do pisanek, to legendy mówią, że to Matka Boska już małemu Jezuskowi robiła pisanki, albo inne znowu, że są związane ze śmiercią Jezusa, że przyszła w trakcie, gdy Pan Jezus wisiał na krzyżu, kobieta z koszem pełnych jaj, uklękła, żeby się pomodlić, a krew, która kapała z ciała Chrystusa, zabarwiła te pisanki na czerwono i że od tego momentu prawdopodobnie te pisanki się robi. Z tym, że dawniej używano wyłącznie barwników naturalnych, przede wszystkim cebuli, która daje różne odcienie brązu. Używano zielonej oziminy zrywanej, która daje lekko zielony kolor, korzeni śliw, które dają takie czerwono-brązowy kolor, szyszek olchy, które też dają różne odcienie brązu. A dopiero z czasem zaczęto używać barwników do tkanin kupowanych do sklepów albo wręcz bibułki takiej kolorowej, która odbarwiona dawała właśnie kolor do malowania pisanek.
Występowały wszędzie i były bardzo ważne. Służyły po poświęceniu do obdarowywania chrześniaków przed matki chrzestne. Dziewczęta darowały je chłopca, chłopcom. Mówiło się nawet, że pisanki yy, można podarować, jak nie chce się być oblanym wodą yy, na śmigus dyngus, czyli na drugi dzień Wielkanocy, który tutaj u nas był nazywany lejkiem. Yy, Po yy, zrobieniu tych pisanek, no to następował bardzo yy, trudny dzień w tym okresie Wielkiego Tygodnia, Wielki Piątek, kiedy zwłaszcza w miasteczkach były zakazane wszelkie prace stolarzy, kowali, którzy pracowali narzędziami, przedmiotami związanymi z męką pańską, a więc gwoździe, młotki, siekiery, inne takie. Także zupełnie nie, wtedy nie, nie wolno było tych narzędzi używać. Poza tym mówiono w Wielki Piątek ściszonym głosem, w niektórych domach zasłaniano lustra i bardzo tak się zachowywano, jakby umarł ktoś z domowników. Jeszcze Wielki Czwartek, nie wspomniałam wcześniej, że przyjęte było bieganie nad potok albo do rzeki pobliskiej i mycie się w wodzie. Nazywało się to cedronki, na pamiątkę upadku Chrystusa w rzece Cedron. Ta kąpiel miała zapewnić gładką cerę i miała bronić przed chorobami. To Wielki Czwartek, a Wielki Piątek właśnie ten dzień taki bardzo jak gdyby wyciszony. Nie wykonywano żadnych prac poza jedną, pielęgnacja drzew owocowych. Więc właśnie gdzieniegdzie sadzono w tym czasie drzewka, szczepiono albo nawet bielono, co też miało zapewnić urodzaj. Święcenie pokarmów, tak jak i teraz, odbywało się w Wielką Sobotę. Zwykle do święcenia wybierano taki bardzo duży kosz, jak do ziemniaków, z wikliny, do którego wkładano jaja pisanki, wkładano białe jaja ugotowane, wkładano nie baranka, bo baranek to jest typowe dla miasteczka i tylko dla niektórych miejscowości, taki właśnie baranek zrobiony z masła, a w masło ubite w garnuszku wkładano chrzan, zwykle z zostawionymi listkami takimi, butelkę z octem, co związane było znowu z męką Pana Jezusa, Kiełbasę i słoninę, mniej więcej takiej samej ilości, święcono tego jednego i drugiego. I ser, tak zwaną plaskankę z sera, albo zwykłego sera, albo ser jajeczny. To był taki ser gotowany z mleka i z dwóch litrów mleka i dwudziestu jaj, wtedy taki żółty, no i oczywiście wyglądający jak, jak ser odciskany w miasteczku. Jak odciskany w worku. W miasteczku, jak wspomniałam, nie było tego, święcono często szynkę, kiełbasę bez słoniny, tego baranka z masła, no i również pisanki i ocet. Po, po poświęceniu, z tym, że święcono nawet dwie paski, paska, paska się mówi, podkreślam to, że to jest to pieczywo, ponieważ na, w innych terenach Polski występuje paska robiona z sera, natomiast u nas jest to pieczywo i zwykle się robi dużą i małą i nosiło się je zawiązane w obrus, w płachtę na plecach i duży bochen chleba, a te produkty, które wymieniłam wcześniej, w koszu. Zostawiano je po przyniesieniu do domu i dopiero po rezurekcji odbywało się to śniadanie wielkanocne. Po rezurekcja bardzo wcześnie rano i zwykle starano się robić wtedy bardzo dużo hałasu, co w ostatnich czasach zostało w formie strzelania z kalichlorku, ale dawniej bito bębny, strzelano ze specjalnych moździerzy. To taki zwyczaj, bo w momencie, kiedy Chrystus jest w ciemnicy, kiedy Chrystus yy, następuje jak gdyby taki chaos i, i wierzono, że uaktywniają się złe moce, różne czarownice, które wchodziły i odbierały w tym czasie mleko, mogły y, zaszkodzić wielu ludziom. Y, więc y, ten hałas miał jak gdyby je odganiać, a potem była interpretacja, że to ze względu na y, powitanie Pana y, zmartwychwstałego Chrystusa. W niektórych miasteczkach, na przykład w Dębowcu, to był taki specjalny bębniarz, który już o północy wychodził z tym bębnem na ulicę, uderzał i hałasował, żeby obudzić wszystkich na, na tą y, jutrznię.
Dopiero po powrocie z jutrzni zasiadano do śniadania wielkanocnego. Nie zawsze, ale w miasteczku zawsze musiał być nakryty stół na biało i ustawiano właśnie produkty, które myśmy tutaj postawili na stole, czyli wędlina, baranek, albo to masło, jaja i jako dekoracja takiego stołu zawsze owies. Mówiono, że to owiesek dla baranka. W dzisiejszych czasach ten owies zastąpiła rzeżucha. Przy jedzeniu najpierw dzielono się jajkiem i jajka święcone na tyle części dzielono, żeby dostał każdy z domowników. I czy to było na wsi, czy w mieście, zwyczaj składania życzeń, pomyślności przy jedzeniu jajka był zachowywany. Potem jedzono trochę chrzanu, żeby zakosztować, jak to się mówiło, gorzkiej męki pańskiej, a pozostałe produkty zwykle krojono i układano w misce, do której wlewano serwatki i jedzono takie, na gdyby serwatką na gorąco. To bardzo takie długo przetrwało, nawet jeszcze prawie do współczesności, takie mieszanie właśnie tej reszty święconego. W ten pierwszy dzień po tym śniadaniu wielkanocnym oczywiście niczego nie wolno było robić w domu, nie wolno było sprzątać, nie wolno było położyć się, bo mówiło się, że zarosną urodzaje chwastami, czyli to, co jest posiane. Właściwie do tego drugiego dnia Bożego Narodzenia, przepraszam, Boże, do drugiego dnia Wielkanocy, kiedy odbywał się ten lany poniedziałek. I ten lany poniedziałek to był taki zwyczaj, że chłopcy zwykle chodzili po domach, żeby polać dziewczęta, ale również starali się polewać je z całych takich konewek pełnych wody. No i prawdopodobnie wtedy, jeżeli się podarowało pisankę, można było się wykupić od tego polewania. Ale dziewczyny były bardzo zadowolone z tego polewania, bo to świadczyło, że mają powodzenie, że budzą zainteresowanie i gdyby to nie była polana, to no, było to dla niej no, trochę taką jakąś nieprzyjemną sytuacją. No, zdarzały się wtedy też i Takie nie, może trochę zbyt przesadzone te zwyczaje, takie jak wrzucanie do potoka, do rzeki. Z czasem zmieniły się, no i resztki ich obserwujemy właśnie w postaci takiego delikatnego chodzenia i kropienia perfumami. Z tych pisanek trzeba było skrzętnie zebrać skorupki i wynosiło się je do ogrodu. Tu w okolicach Sanoka mówiono, że z skorupek jaj wielkanocnych wyrasta maruna. Maruna to takie ziele przypominające rumianek, ale używane w czasie dolegliwości żołądkowych. Wynoszono je też po to, żeby nie było kretów, węży i innego kruczków, które niszczyły jak uprawy. Tak jak ta palma i te wszystkie takie resztki skorupek, no, zachowane miały zapewnić pomyślność plonów, miały chronić przed szkodnikami. Z tą paską też, którą zostawiano aż do przewodniej niedzieli czasami, obchodzono pola, więc chodzono z nimi pola, żeby jak gdyby te pola pobłogosławić, żeby wszystko było takie duże i urodzajne jak ta paska. Jak wszyscy wspominali, dla nas to już teraz nie ma większego znaczenia, ale mówiono, że taka paska to było coś. Także świadczyła i o zamożności domu, i o umiejętnościach gospodyni. No i ten okres wielkanocny właściwie kończy dopiero niedziela przewodnia, która zwłaszcza przez wyznawców Kościoła Wschodniego była jak gdyby powtórzeniem śniadania wielkanocnego, więc to, co było w tą niedzie- Wielką Niedzielę, było powtarzane też w tą przewodnią niedzielę. W niektórych miejscowościach, na przykład w Rymanowie, w drugi dzień Wielkanocy chodzono na tak zwany Emaus. To było na górze poza Rymanowem i zwykle zabierano się tak jak na taką majówkę, bo brano te, to mimo, że zjadło się wcześniej w domu, brano jajka, brano kawałki pieczywa, brano wędlin, no i to się jadło łącznie z zabawami na wzgórzu poza Rymanowem. Mówiło się, że to na pamiątkę, że Chrystus po zmartwychwstaniu szedł do Emaus i to święto obchodzono. Z innych miejscowości to mniej jest mi znane.
I zwykle zabierano się tak jak na taką majówkę, bo brano te, to mimo że zjadło się wcześniej w domu, brano jajka, brano kawałki pieczywa, brano wędlin, no i to się jadło łącznie z zabawami na wzgórzu poza Rymanowem. Mówiło się, że to na pamiątkę, że Chrystus po zmartwychwstaniu szedł do Emaus i to święto obchodzono.